Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w programie StudioFakty, a naszym gościem jest dzisiaj Krzysztof Tuduj, poseł na Sejm Rzeczypospolitej z ramienia Konfederacji. Witam serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Na terenie gminy Jemielno ma powstać przetwórnia odpadów fotowoltaicznych. Pan przeciwko temu protestuje. Rozmawiamy o miejscowości Cieszyny. Proszę powiedzieć, dlaczego pan protestuje, dlaczego pan jest przeciwko, bo był pan też na miejscu.
Przede wszystkim jestem zaniepokojony tą inwestycją, a to...
Czyli to nie jest tak, że to jest protest.
Protestuję, jestem, jestem przeciwny, aczkolwiek też chciałbym wysłuchać tych argumentów, które są za tą inwestycją, głównie, głównie z ramienia samorządowców, także zaczynając od, od najważniejszej kwestii, to właśnie kończę interwencję, interwencję, którą kieruję do pani wójt gminy Jemielno, żeby też zapoznać się z argumentami, które są za tą inwestycją.
Okej. A jakie są przeciw?
Dom, domniemuję, że tych argumentów jednak za dużo nie będzie. Niemniej, żeby zbadać sprawę dokładnie, należy wysłuchać dwóch stron.
Rozumiem.
Za, zaniepokojony jestem ze względu na szerokość czy, czy intensywność protestu społecznego, jaki się w tej sprawie zawiązał właśnie w gminie Jemielno, ale też mieszkańcy okolicznych gmin również. Pod koniec lipca miałem przyjemność uczestniczyć w spotkaniu. Zostałem zaproszony i na tym spotkaniu było ponad, ponad sto osób właśnie z różnych miejscowości. Była, była mocna atmosfera prze, przeciwna, przeciwna budowie tego, tego zakładu. I tych argumentów jest rzeczywiście, rzeczywiście wiele, bardzo poważnych, które no, powodują właśnie moje zainteresowanie. Z mównicy sejmowej na ostatnim posiedzeniu Sejmu podnosiłem tę kwestię, uwrażliwiając organy państwowe, też w kontekście tragedii, jaka się wydarzyła na Odrze, że pewnym rzeczom należy przeciwdziałać, a, a nie walczyć ze skutkami. I, i też złożyłem interpelację do ministra środowiska i klimatu, czy, czy on ma wiedzę na ten temat i jak się ustosunkowuje, znaczy pani minister, bo obecnie jest pani Moskwa ministrem, a teraz przygotowuję interwencję. Tych argumentów jest rzeczywiście wiele. Pierwszy, można powiedzieć, i chyba najważniejszy, to jest skala, skala przywozu tych odpadów, czy, czy składowania i przetwarzania.
Mhm.
Według informacji, jakie, jakie otrzymałem, To jest trzysta tysięcy ton rocznie. trzysta tysięcy ton rocznie, co oznacza przerób dobowy na poziomie około dziewięciuset, dziewięciuset ton, czyli dziennie dziewięćset ton miałoby tam, miałoby tam przyjeżdżać, być przetwarzane i, i składowane. No właśnie, bo wszystko wskazuje na to, że nie ma możliwości, żeby takiej liczby odpadów tutaj skutecznie, skutecznie je przetwarzać. Więc ta skala, ta skala przeraża, to można przeliczać, przeliczają to osoby protestujące na ilość ciężarówek, która dziennie miałaby tamtędy przejechać, na tą infrastrukturę drogową, która no, jest...
W ciężkim stanie. Też byliśmy na terenie gminy Jemielno i rzeczywiście być może to się poprawia, ale w bardzo powolnym tempie jak na razie.
jest
Być może w przyszłości będzie to tempo szybsze. Natomiast, czyli mam to rozumieć tak, że gdyby to był mniejszy zakład, to pan byłby za?
Przede wszystkim ciekawi mnie w tej sprawie, czy to będą śmieci przywożone z zagranicy. Jestem głęboko i Konfederacja jest głęboko przeciwko temu, żeby robić z Polski wysypisko śmieci europejskie. Wszystko wskazuje na to, że to będą śmieci przywożone z zagranicy, bo tych odpadów, odpadów fotowoltaicznych i elektrośmieci w Polsce tyle nie ma. Według danych Głównego Inspektora Ochrony Środowiska z dwa tysiące osiemnastego w Polsce zebrano trzysta dwadzieścia dziewięć tysięcy ton. Czyli jedna trzecia tego, co rocznie chciałoby to składowisko przerabiać, przetwarzać. Są dość aktualne dane.
W porządku, ale też ciągle wpływają na rynek nowe panele fotowoltaiczne, które też będą eksploatowane w przyszłości. Właściwie możemy powiedzieć, że teraz jest moment, kiedy ludzie właśnie bardzo mocno w to inwestują, a być może za dziesięć lat ta liczba tych odpadów się znacznie, znacznie zwiększy.
Tak. Czy to właśnie...
I pytanie, gdzie to wtedy przetwarzać też? Ja rozumiem, że może nie tam, ale pytanie gdzie?
Dla, nie, dlatego, dlatego ja, ja ten argument jako argument też poważny biorę pod uwagę i mam, mam świadomość, że, że no, recyklingowi trzeba, trzeba poddawać te, te rzeczy. Inna sprawa, inna sprawa, czy my wchodząc w jakieś nowe technologie zachwycamy się tylko ich, ich, ich istotą, czy analizujemy pełny zakres.
No to są konsekwencje paneli fotowoltaicznych.
Dokładnie, dokładnie. Europa Zachodnia, no to jest ciekawe, jeżeli, jeżeli <laughs> Europa Zachodnia, która jest w tych panelach przed nami o tą dekadę czy dwie dekady, no teraz, skoro byłby to taki złoty biznes, to pewnie by sami się tym zajęli, a, a wygląda na to, że chcą podrzucać nam to tutaj. W tym są odpady niebezpieczne, bo tam jest też rtęć, ale to nie tylko rozmawiamy o, o panelach fotowoltaicznych, bo z tych dokumentów, które otrzymałem, wynika, że tam ma być kilkadziesiąt czy kilkaset nawet różnego rodzaju. Nie wiem, czy to jest ostrożność, ostrożność przedsiębiorcy, który Na wszelki wypadek wykazuję, ale tam między innymi baterie i inne odpady też klasyfikowane jako niebezpieczne. No i właśnie przechodząc do, do przedsiębiorcy, to jest też ciekawe, bo podmiot...
No tak, no ale wrocławianie chętnie poruszają się hulajnogami elektrycznymi. No gdzieś to potem trzeba eksploatować, więc no jednak pozwoliłbym sobie zapytać. Ja rozumiem, że pan jest przeciwko, bo ma pan do tego prawo, żeby ten zakład tam powstał, czy, czy żeby to przetwórstwo fotowoltaiki, czy różnych baterii tam trwało. Ja, ja to rozumiem, ma pan do tego pełne, pełne prawo. E, więc tylko chciałbym zapytać, co, co, z tym, co z tym robić? Czy mamy po prostu ten biznes oddać za granicę e, i mają to robić inne kraje, czy, czy no po prostu jak pan uważa?
Jasne. Panie redaktorze, więc zaznaczyłem na początku rozmowy, że dopytuję. Ostateczną opinię też wyrobię w oparciu o odpowiedź, jaką uzyskam, uzyskam na skutek interwencji. Dopytuję i na ten moment po prostu widzę zagrożenia i tych zagrożeń jest, tych zagrożeń jest dużo, bo trzeba powiedzieć na przykład o wodach. Kilkaset metrów dosłownie jest od tego obiektu do, do Tynicy. Tynica z kolei wpływa do Baryczy, Barycz do Odry. Ryzyko skażenia, skażenia wód przy tak wielkim, przy tak wielkim składowisku, przy tak wielkiej przetwórni. Mamy tam też wody pod, podziemne, w tym rezerwuar właśnie wody, która mogłaby być wodą pitną. No, trzeba dokonać sprawdzenia. Państwo polskie powinno za pomocą wszystkich swoich kompetentnych i właściwych organów sprawdzić, czy ta inwestycja jest zgodna z polskim prawem, skąd się będą brały te śmieci, czy będą do Polski przywoziły, przyjeżdżały śmieci jakby właściwe, czy te rzeczy, czy, ta, czy to przedsiębiorstwo jest rzeczywiście ukierunkowane.
To inaczej, może gdyby rzeczywiście tam były spalane czy eksploatowane e, tylko i wyłącznie polskie panele fotowoltaiczne, to wtedy byłby pan za tą inwestycją, jeżeli nie byłyby przywożone z innych krajów?
Ta inwestycja, logika jest taka, że zaniepokojeni mieszkańcy chcą mieć pewność, że, ten, że to przedsiębiorstwo nie będzie negatywnie oddziaływać na ich, na ich teren.
Bo chcę zrozumieć logikę.
Ekologicznie czysty to jest rejon Doliny Baryczy, rejon, który gmina ma wpisany w swoich dokumentach rozwój agroturystyki i tak dalej, i tak dalej, więc
Tak. I hi- hipotetycznie w każdym miejscu, w którym takie, takie właśnie miejsce powstanie w Polsce, też mieszkańcy będą protestować, bo pewnie nikt zaniepokojony nie chciałby mieć tego e, pod swoim domem. Można, można tak wnioskować. No nikt nie chce mieć spalarni e, po, pod swoim domem, więc
jasne. Jakbym miał to zamknąć jednym słowem, to bym powiedział, że każdy się powinien zajmować swoimi śmieciami. Jeżeli będę, jeżeli będę pewny, że, że to jest rzeczywiście na, na potrzeby, nie wiem, Dolnego Śląska i tak dalej, no to to zmieni perspektywę.
rozumiem.
I jeżeli ta inwestycja będzie oczywiście bezpieczna, czyli będzie profesjonalnie zrobiona.
Mhm.
No mamy tutaj po stronie wykonawcy podmiot, który dopiero co został zarejestrowany, a według informacji, jakie posiadam, w, w, W P K D w ogóle nie ma tego typu, tego typu specjalizacji, więc ani nie ma doświadczenia, ani, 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 doś-, ani specjalizacji, ani też dużego kapitału.
No tak, ale pytałem dość ogólnopolsko, przyzna pan, że pytałem w skali kraju. Jeżeli to będą nasze odpady, to czy możemy je tutaj przetwarzać, bo Polska będzie po prostu, mamy świadomość tego, że dzisiaj jest inwestowana masa pieniędzy w ten ekobiznes, bo tak się to no, popularnie nazywa w Europie Zachodniej szczególnie.
Jasne.
I te panele fotowoltaiczne tak czy siak będą musiały być, te polskie panele fotowoltaiczne będą musiały być gdzieś przetwarzane. I po prostu mam na myśli to, czy jest pan za tym, żeby jednak te przetwórnie w, jakiej, w jakiejkolwiek mniejszej lub większej skali, to już bym chciał właśnie od pana usłyszeć, powstawały w Polsce, czy po prostu my jako kraj mamy się zrzeknąć tego sektora biznesu i oddać go w inne ręce, bo to, to chodzi o, o przedsiębiorczość w tym momencie.
Nie, no, absolutnie. No i mamy tutaj właśnie, właśnie tą sytuację, gdzie jest, gdzie jest biznes, gdzie jest bezpieczeństwo ekologiczne, gdzie jest interes mieszkańców i Polaków ogólnie, ale również, no jeszcze raz podkreślam, zasoby wody pitnej. To jest rzecz też bardzo istotna. Więc jak będzie to, jak będzie to robione, czy to będzie robione bezpiecznie pod kątem ekologicznym, to jest naprawdę kluczowe pytanie. Nie, nie, na pewno nie jest tak, że mamy oddawać ten sektor, ten sektor biznesu w ręce, w ręce zachodnie.
No i to już jest ważna deklaracja.
Absolutnie, oczywiście. Natomiast ja mam, ja mam obawy. Obawa, która polega na tym, że po prostu co, co, co z zachodu wjeżdża do Polski. I to jest, to jest kwestia kluczowa też dla naszego bezpieczeństwa i ekologicznego. No i po prostu Polska ma nie być śmietniskiem, śmietniskiem Europy i, i czasem pozornie łatwy pieniądz przez przedsiębiorców czy, czy spółkę, która no, ma za zadanie osiągnąć zysk, a nie, nie, nie martwi się za szeroko. No, czasem po prostu organy państwa powinny na to, na to spojrzeć właśnie pod kątem ekologicznym mocniej. I, i tutaj taka sytuacja, mam nadzieję, mam wrażenie, ma miejsce.
Rozumiem. W takim razie, czy widzi pan miejsce na terenie kraju, gdzie taki zakład mógłby powstać, skoro nie mamy oddawać tego biznesu za granicę?
Panie redaktorze, to jest oczywiście pytanie no, podchwytliwe, no bo, bo, bo wszędzie każdy mógłby, mógłby, mógłby protestować przeciwko takiemu zakładowi.
No nie ma łatwych pytań.
Dlatego trzeba...
Może mamy jakieś bezludne tereny? Jakąś bezludną wyspę obok Bałtyku, czy, czy na Bałtyku gdzieś obok, koło Półwyspu Helskiego może się znajdzie.
No, nie wiem, co by na to, nie wiem, co by na to powiedzieli mieszkańcy Pomorza Zachodniego, ale naj, naj, najmniej zaludniony, zaludniony teren, teren w Polsce to jest Pomorze Zachodnie właśnie.
Na pewno nie byliby za, rozumiem to. Ale już pytając poważnie.
Panie redaktorze, ja nie, nie przygotowuję takich inwestycji, więc no, nie miałem czasu robić takiej analizy. To powtarzam, ważną kwestię. To jest może trochę tak jak z wiatrakami, gdzie, że wiatraki w niektórych miejscach przeszkadzają, w niektórych nie przeszkadzają. I po prostu no, należy szukać takich miejsc, które no, będą się wpisywały w, właśnie w tę kwestię. No, czy, czy gmina, w której filozofia jakby jest rozwój ekologii, rozwój agroturystyki i, i zasoby właśnie te, te ekologiczne, czy ona akurat jest dobrym, dobrym miejscem?
Czyli w bardziej przemysłowym obszarze coś takiego powinno powstać pana zdaniem, jeżeli już.
Powątpiewam. Myślę, że, myślę, że tak, myślę, że tak, ale no, no, no tak, no to, to z pewnością.
Mhm. Czyli na przykład w Zagłębiu Miedziowym wyobrażałby pan sobie takie składowisko, a w gminie Jemielno już nie, przykładowo?
No przykładowo mamy, mamy okolice, mamy okolice e, Rudnej, gdzie, gdzie, że tak powiem, i tak jest ta sytuacja e, związana z, z przetwórstwem no, tutaj odpadów po, po, pomiedziowych.
Czyli jak już, to niech tam sobie budują, tak?
<laughs> Panie redaktorze, ja bym chciał być pewny, że ta inwestycja powstaje w sposób, w sposób bezpieczny, legalny i nie zrobi krzywdy mieszkańcom. To tym się zajmuję. Nie zajmuję się w tym momencie szukaniem lokalizacji dla śmietnisk w Polsce.
Rozumiem. I jak najbardziej to akceptuję. No rzeczywiście pewnie nie zajmuje się pan, pan tym na co dzień, ale jednak zdecydował się pan podjąć tę sprawę.
Tak jest. I właśnie dopytuję, analizuję, sprawdzam, widzę wiele znaków zapytania i będę oczekiwał od tamtejszych samorządowców, od pani wójt odpowiedzi, która, no, z której będzie wynikać, jak, jakie kroki dalsze podejmę.
Rozumiem. No cóż, wydaje się, że ciągle jeszcze wiele znaków zapytania w tej sprawie, bo e, mam wrażenie, że nie zna pan cały czas argumentów strony przeciwnej. Czyli to jest na, na etapie cały czas jednak klarowania się pana oficjalnego stanowiska w tej sprawie, czy jak to wygląda?
E, Tak, zapyt, zapytuję, wziąłem, wziąłem w obronę mieszkańców i temat, temat zgłębiam.
Czyli jest pan otwarty po prostu, tak? Mhm.
No, ostateczna kropka, kropka nad i, no to będzie, będzie na samym końcu procesu, bo to jest po prostu proces, ale podkreślam, ważny proces, żeby jeżeli to ta inwestycja rzeczywiście mogłaby zaskutkować jakimiś dramatami czy ponadnormalnymi uciążliwościami dla mieszkańców, mieszkańcy tego nie chcą, no to powinno to być zatrzymane. Ale, ale jeżeli, ale jeżeli, ale jeżeli to będzie i, i zrobione w taki sposób i zagwarantowane, że, że po prostu nie dojdzie do żadnych katastrof ekologicznych, że to będą miejsca pracy, że ta inwestycja, no nie wiem, no i przede wszystkim jej, jej wielkość, bo to, to, to też no, budzi po prostu znak zapytania, czy, czy w jednym miejscu aż tak ogromne, ogromne przetwórstwo powinno mieć miejsce.
Ale w Zagłębiu Miedziowym już prędzej. Mhm.
Nie wiem, to, jest, to są pytania, na które dopiero poznamy odpowiedź.
Czyli tutaj nic nie jest czarne, nic nie jest białe, bo wie pan, zastanawiałem się nad tym tematem w takim sensie, że wydaje się, że jak ktoś jest przeciwny tego, żeby to powstało akurat w tym miejscu, to też powinien być przeciwny temu, żeby w ogóle takie miejsca w Polsce powstawały, bo zawsze będą ludzie, którzy będą przeciwko temu protestować i, i chyba taka powinna być tutaj e, logika w tym, ale no pan poseł jednak trochę inaczej do tego podszedł.
No, logika powinna być taka, że, że przedsięwzięcia, które są kontrowersyjne, powinny być po pierwsze robione w dobrej konsultacji społecznej, a tam tego nie ma. Według moich informacji kilkaset osób się podpisało pod, pod petycjami. Nie są podejmowani przez właśnie samorządowców w sposób odpowiedzialny, taki uspokajający, tak? No, sami, sami mieszkańcy stawiają, znaki, stawiają pytania, na które nie ma odpowiedzi. I te odpowiedzi no, powinny, powinny po prostu być, być przedstawione i, i, i myślę, że to jest, to jest istota sprawy, bo wiadomo, że nikt by nie chciał mieć, mieć pod domem takiego, takiego wysypiska, ale tak jak powtarzam, jeżeli spowodowalibyśmy, żeby nie przyjeżdżały tam śmieci z zagranicy, no i to, to teoretycznie to jest już inna rozmowa, bo to zmniejsza, zmniejsza przede wszystkim w ogromny sposób proporcje, no o dwie trzecie zmniejsza proporcje według tych danych zakładu.
To już jest inna rozmowa wtedy.
No to
Czyli taka jest logika, spalajmy, ale swoje śmieci, tak? Tak mam to rozumieć? I niekoniecznie w Jemielnie.
no, no upraszcza pan, upraszcza pan. No nie, mówię, że, <laughs> mówię, że jeżeli będzie tego mniej, to po prostu będzie mniej oddziaływać, będzie mniej oddziaływać na, na tą społeczność lokalną.
Aha, czyli w mniejszej skali miałoby to się dziać.
I to jest już bardzo ważna informacja również dla tamtych mieszkańców.
Mhm. W mniejszej skali i polskie śmieci.
Dokładnie. I, to, i, i przetwarzajmy i róbmy to ekologicznie, róbmy to tak, żeby nie było ryzyka po prostu dla lok- lokalnej wody i gruntowej, i podziemnej. No i po prostu dla mieszkańców. Z tego, co się orientuję, to tam do pierwszych zabudowań jest dosłownie dwieście, dwieście metrów. No to to też nie jest chyba, to nie jest odległość odpowiednia na tego typu, tego typu zakład.
Mhm.
No i pod znakiem zapytania, ja nie wiem, ja nie, nie jestem specjalistą w tej materii, ale są te odpady niebezpieczne.
Mhm.
W jakiej one liczbie będą tam przetwarzane, w jaki sposób, czy firma daje gwarancję, daje rękojmę robienia tego profesjonalnie? No to są te znaki zapytania, które w sprawie trzeba wyjaśnić.
Pewnie. Czasami złośliwi mówią na temat Konfederacji, że ekologia was nie interesuje. No, jak widać, jest inaczej.
No to, to jest oczywiście złośliwość. Nas nie interesuje ekologizm, <laughs> ekologizm, który robi z ekologię religię i odrywa ją od w ogóle od całego kontekstu.
Mhm.
No, Środowisko naturalne to jest to polskie dobro narodowe. To jest nasze zdrowie, panie redaktorze, moje i pana. I, no i to są rzeczy, którymi się trzeba przejmować i trzeba, trzeba im wychodzić naprzeciwko. A jednocześnie no, nie ignorujemy faktów, jakimi jest życie w, w nowoczesnym świecie z nowoczesnymi technologiami.
Bardzo dziękuję. To była rozmowa z posłem Konfederacji Krzysztofem Tudujem. No myślę, że ta, takich dobrych kilkanaście minut intensywnych, ale przynajmniej zrozumieliśmy e, Pana myślenie w tej sprawie. Bardzo serdecznie dziękuję, że zdecydował się Pan z nami spotkać i porozmawiać.
Dziękuję pięknie. Wszystkiego dobrego.
Rozmowę poprowadził dla Państwa Dariusz Nowakowski. Jesteśmy na całym Dolnym Śląsku. Przypominam, sudeckie fakty, miedziowe fakty, ale także wrocławskie fakty, także cały region dla Państwa relacjonujemy wydarzenia z całego regionu i będziemy to robić dalej. Do usłyszenia, do zobaczenia.